Erotyczne piwa, ona ma rajstopy, przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
Ubrana dziewczyna, jestem spocony jak
Wait, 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 wait.
Everybody calm down!
świnia, Stefanie nie wytrzyma. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy, przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy, przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma. Erotyczne piwa. Wódka z sokiem na raz, teraz barman, patrz, czystej szklanka i w gaz. Już czas, nim dziewczyny się rozgrzeją, muszę wziąć na luz. Więc chluz, cztery razy woda, cztery razy szluz. Nie pokazuj mi pierogu, to nie przejdzie, chcę cię widzieć w staniku oraz w swetrze bez patryla lub kozaka. To jest piękne, kiedy jesteś w grubych sztućcach. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy, przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy, przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma. Erotyczne piwa.